Jest dzisiaj naprawdę gorąco. Termometr tutaj w słońcu wskazuje ponad 30 stopni i naprawdę ta temperatura jest odczuwalna. Także za chwilę zabieramy się do wspaniałej miejscowości, która jest bardzo blisko Mill Parku, a nazywa się Combe Martin. Obowiązkowy zestaw strażaka ochotnika OSP, czyli konewka z wodą w razie gdyby sytuacja wymknęła się spod kontroli. No, teraz już widok zupełnie przyjemniejszy, także kiełbasy i grube, i chude się pieką. Zaraz będzie pyszny lunch. Takie tutaj właśnie rozmaitości można znaleźć na plaży. Także kraby, delfiny, jakieś różne inne. Tam mapka sytuacyjna. I nawet dzisiaj sugerują, jaka jest jakość wody. Także idziemy. Jak wam się podoba?
Zgadnij co?
No nie wiem.
Za 3 tygodnie będę mieć urodziny.
Plaża prezentuje się bardzo ładnie. Niestety nie można w sezonie wprowadzać piesków, także Ania została z naszym pieskiem u góry, a my teraz idziemy zobaczyć tutaj tą plażę. Idziemy Rockpool zobaczyć, Dancio.
Spada.
Jest odpływ. Jest odpływ, Karmenko, dlatego woda jest tak daleko. Chodźcie, tylko nie wpadnijcie do wody. Dancio, chodź. Tu musicie po wodzie przejść. Chodźcie, zobaczcie, jakie tu są rock pools.
Nie, to nie rock pool, to mini ocean.
Dancio, chodź, zobacz.
Sobie rybę na urodziny.
Patrz, jak ładnie.
Czemu jest I zobaczyć ten ocean. To był krab.
Proszę bardzo, pierwsze 2 minuty na plaży. Karmenka zobaczyła nogi kraba, a ja go pojmałem.
Bo ja się boję.
Dancio fajny, co? To jest Jerry 2. Dobra.
Nie Jerry 3.
Okej, teraz go wypuścimy.
To Jerry 3. To Jerry 3.
Schował się.
To Jerry 3.
Chodź, idziemy dalej.
Fajnie nazwałyśmy Jerry.
Ale mnie ugryzł.
Wszystkie nasze kraby.
Złapał mnie za palec. Bardzo bolało.
Tata. Znalazłam drugi ocean.
Zobacz. Tutaj patrzcie, co się dzieje. Ile ryb.
Gdybym mogła, bym tam poszła i jeden złapała.
Ale dużo rybek. Zobaczcie, no super tu jest. Jak w jakimś... To jest normalnie jak w jakimś akwarium.
Pływać normalnie.
No tam dziewczynki się kąpią.
Nie popytaj ich, bo to trochę wiatr.
Tutaj rybki sobie pływają. Napotkaliśmy też dużo zdechłych meduz.
Tylko nie, jeden żywy.
Aczkolwiek one się ruszają, no.
Jeden żywy.
Ruszają się.
Przejął. Patrz ten już.
No, rzeczywiście ruszają się te meduzy.
Mogę zdejmować moje buty? Proszę.
Poczekaj, patrz, gdzieś meduzy się ruszają trochę.
Ja zdejmę moje buty, okej?
Ale tu możesz się pośliznąć na tych zielonych. Nie idź, idź tak jak Karmenka. Co masz? Zdechły. Wyciągaj go. Zdechły jest.
Złapałam kraba. Patrz, patrz jak złapałam. Znalazłam mama.
Mhm.
Bye. Bye, Jerry, zabity cię. Jeden. Dwa zabity, jeden Jerry.
Chodźcie pomalutku.
Tata.
Tu musi być, Carmen, tysiące krabów.
Nazwał jednego wielkiego kraba Jerry. Wtedy teraz każdy krab się nazywa Jerry. Spooky, scary skeletons. Możemy wrócić na dół, bo ja tutaj byłem, byliśmy 26 godzin tutaj.
Tam jest jakaś super jaskinia. Tam jeszcze jedna. A te wszystkie rock pools są ekstra, naprawdę. Pełno krabów, pełno rybek. Naprawdę fajne rzeczy.
I kolejna meduza. Niestety nieżywa. O, o!
Zgadnij, co Retrofan.
Co jest, Dan?
Zgadnij, co Retrofan.
Ale tu jest ładnie, jak w jakimś akwarium.
Nasze wiło się nazywa Retrofan.
Tak.
Retro. Jump!
Pełno tutaj jaskiń. Tam jaka jaskinia, Carmen. Na samym końcu. Idziemy ją zeksplorować. Dancio, ciepła woda?
Tak. Tak.
Ciepła? No to dobrze, chodźcie do jaskini. Idziemy zeksplorować tamtą jaskinię. W ogóle tutaj ten krajobraz nie przypomina kompletnie jakiejś plaży w Devon, tylko jakiś, nie wiem, niesamowite miejsce w jakimś kamieniołomie. Carmen idzie pierwsza. Ciekawe, co jest w tej jaskini. Może Grizzly Bear tam mieszka. Jak ci idzie?
Tak.
Tak, radzisz sobie w tych kamieniach. Chodźmy. Super ci idzie. Prawie wylazłeś. Już jest ok?
Ja wygrałam, bo ja byłam drugi.
Trudno było?
I ty piąty.
Okej.
To ja i same wygrałam.
Zobaczcie, jaka tu impreza. Nastawiali kamyczków.
Okej. Okej.
Carmen, byłaś w jaskini? Pilnuj Dana, ja wejdę. Popilnuj Dana, ja wejdę.
Ale ja też.
Dancio, nie idź tak daleko.
Teraz włącz latarkę i nagrywaj.
Pomalutku, ej, za daleko nie wchodźmy tutaj. Ej, to jest jakaś kopalnia.
I pada deszcz.
Zobacz, odsłoń. Odsłoń, jak tam daleko jest. Patrzcie, jakie na suficie się porobiły, ale jaja. Skały się wydają jak wydarte morzu z głębin. Niesamowity widok.
Why?